Witajcie. Dzisiaj mamy bardzo nietypową rzecz, mianowicie nowy wzmacniacz Braun P Q osiem, który jest nową sztuką w pudełku, którą możemy sobie wyciągnąć i rozpakować oraz dokonać pomiarów tego wzmacniacza. Mamy tutaj w komplecie taką przejściówkę z gniazda D I N na gniazda R C A oraz mamy wzmacniacz. Wzmacniacz za chwilkę sobie zobaczymy, ale tutaj z ciekawych rzeczy jest dokumentacja do tego wzmacniacza. I tą dokumentację zaraz sobie rozpakujemy, bo to jest dosyć ciekawa rzecz. Dlaczego ciekawa rzecz? Dlatego, że mamy ogólnie normalną dokumentację w formie jego książki, którą możemy sobie oczywiście tutaj sprawdzić wszystkiego rodzaju podłączenia. To jest dwu, chyba dwu- czy czterojęzykowa. To jest wzmacniacz czterokanałowy. Tutaj mamy schemat połączeń. Oczywiście po niemiecku, chyba też po angielsku będzie. Trudno mi odpowiedzieć w tej chwili. E, tak, jest również po angielsku. Tutaj mamy parametry tego wzmacniacza, czyli mamy, jak widzicie, dwadzieścia sześć watów na kanał przy dwóch ohmach, przy czterech mamy dwadzieścia watów na kanał, przy zniekształceniach zero przecinek jeden T H D, pasmo przenoszenia od sześciu herców do stu kiloherców i tak dalej. Ale to jest standardowa instrukcja obsługi. Natomiast z ciekawszych rzeczy to jest ten dokument, a mianowicie wzma-, schemat tego wzmacniacza. Tak dawniej producenci właśnie robili spis elementów, które są wykorzystane w tym wzmacniaczu oraz kompletny schemat końcówki mocy. Także jak widzicie, to jest oczywiście rozrysowany jeden kanał, a tych kanałów mamy, bo to jest jeden kanał, jak widzicie tutaj wyjście z jednego kanału i wejście jednego kanału, więc to jest jeden kanał, a tych kanałów mamy cztery, czyli cztery takie tak de facto końcówki mocy. Także są spisane elementy, dokładnie typy elementów, jest pełny schemat oraz spis części, które są potrzebne do tego wzmacniacza. Także tak ciekawie dosyć. W starszych czasach było to prezentowane. I co ciekawe, ten wzmacniacz to jest wzmacniacz nowy, który nie był nigdy montowany. Jeden z moich klientów przywiózł mi go, aby właśnie wykonać pomiary tego wzmacniacza i zobaczyć, jak ten wzmacniacz mm, po prostu pracuje, tak z ciekawości. Jak widzicie, tu jest ciekawie, bo tutaj w tych otworkach są potencjometry głośności tego wzmacniacza, a w tych otworkach mamy mm, otworki do mocowania poszczególnego okablowania. Od dołu mamy tabliczkę A D S, Analog and Digital System G M B H.
No, bardzo ciekawy wzmacniacz. Zróbmy jego pomiar, tylko że może zrobimy coś innego, mianowicie najpierw odkręcimy sobie śrubki i zajrzymy sobie do środka tego wzmacniacza, jak on wygląda w środku. Mamy już rozkręcony wzmacniacz i to jest dosyć ciekawa konstrukcja, ponieważ to jest wzmacniacz, który nie ma przetwornicy zasilania. Zasilane są końcówki mocy bezpośrednio z dwunastu woltów. Jak widzicie, mamy tylko tutaj Mamy tylko tutaj kondensator główny zasilania, diodę zabezpieczającą. Tutaj mamy wejście, gdzie biegnie sobie sygnał kabelkiem wielopinowym. I tutaj mamy czterokanałowe wejście sygnału i mamy potencjometr głośności jeden, drugi, trzeci i czwarty kanał. Także to dosyć ciekawa konstrukcja. Jak na stare lata przystało, jest zrobiona na papierowym <laughs> laminacie. Nie standardowy epoksydowy, tylko papierowy laminat. Więc taka dosyć ciekawa konstrukcja. Spróbujmy to podłączyć, pomierzyć i zobaczymy, jakie pomiary nam z tego wyjdą. Mamy w tej chwili podłączone zasilanie do wzmacniacza. Mamy podłączony pierwszy, drugi kanał. Mamy podłączone wejście. W tej chwili wzmacniacz w trybie jałowym pobiera jeden przecinek jeden ampera. Moc mamy na wyjściu zero. Standardowo mój zestaw pomiarowy D-Scope. Tutaj mamy ustawiony generator jeden kiloherc i włączamy sobie sygnał pomiarowy. Jak widzicie, wzmacniacz ma zniekształcenia zero przecinek jeden procent T H D, czyli tyle, ile w instrukcji. Moc wyjściowa wzmacniacza na jednym kanale jest dziewiętnaście i pół wolta, na drugim kanale dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć, czyli tyle dokładnie, ile podaje instrukcja, dwadzieścia watów na kanał. Sinusoidę mamy czystą i pobór prądu przez wzmacniacz to jest cztery przecinek sześć ampera. Także taka konstrukcja po tylu latach bez najmniejszego problemu, e, radzi sobie z firmowymi danymi katalogowymi, które podała firma. Bez problemu osiąga tą moc. I to jest właśnie przykład, jak dawniej konstruowało się konstrukcję, gdzie parametry podawało się do jednej dziesiątej T H D, a nie tak jak w chwili obecnej niektórzy producenci podają moc wzmacniacza do na przykład dziesięciu procent, co <clears throat> w zupełności jest bezsensowne. Możemy jeszcze wykonać pomiar pasma przenoszenia tego wzmacniacza. Ustawiłem również tą moc dwadzieścia watów, tak z ciekawości. Zróbmy to przy pełnym wysterowaniu. Zobaczmy, jak ten wzmacniacz będzie wyglądał przy mocy dwudziestu watów. Tak z ciekawości jestem aż sam ciekaw, ponieważ te zniekształcenia były niewielkie dla tego wzmacniacza i zobaczmy, jak to pasmo przenoszenia wychodzi. No tutaj mamy piętnaście, zero przecinek piętnaście decybela przy niskich tonach i przy wysokich tonach mamy zero przecinek dwa decybela spadku do dwudziestu kiloherców. Także pasmo przenoszenia jest bardzo równe tego wzmacniacza, więc myślę, że naprawdę po tylu latach ta konstrukcja jest naprawdę ciekawa, ponieważ bez najmniejszego problemu broni się. Oczywiście można by było w tej konstrukcji profilaktycznie zrobić wymianę kondensatorów, które no tutaj już troszkę lat mają, nie jest ich za wiele, ale myślę, że warto też go zostawić w stanie dziewiczym, bo nie wskazuje tu e, przynajmniej ten pomiar, który wykonaliśmy, na jakiekolwiek problemy związane z pracą tego wzmacniacza. Bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo fajny wzmacniacz, bardzo ciekawie zbudowany. Dziękuję serdecznie jednemu z użytkowników za udostępnienie tego wzmacniacza do testu. Do następnego.